Cześć, z tej strony Krzysiek. Witam na kanale Mąż przy Garach. Dzisiaj przygotujemy zaplatane słodkie bułeczki z czekoladą. Jako nadzienia użyjemy Nutelli, a całość przyozdobimy prażonymi orzechami laskowymi. Jest trochę zabawy przy ich formowaniu, ale myślę, że efekt końcowy jest tego warty. Zresztą ocenicie sami. Jak zawsze zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. Was zapraszam na film, a ja biorę się do roboty. Przygotowanie naszych zaplatanych bułeczek zaczniemy od uprażenia orzechów laskowych. Jest to krok całkowicie opcjonalny, równie dobrze możecie kupić orzechy już obrane, ale we mnie obudził się łowca okazji. Orzechy układamy na wyłożonej papierem do pieczenia blaszce i rozprowadzamy po całej powierzchni tak, żeby leżały w miarę luźno. Wkładamy je do piekarnika rozgrzanego do 180 stopni i podpiekamy przez 8-10 minut. Po tym czasie przekładamy je na ręcznik kuchenny i ścieramy z nich podpieczoną skórkę. Oczyszczone orzechy odkładamy do całkowitego ostygnięcia. Możemy zabierać się za ciasto drożdżowe. Do misy miksera wsypujemy mąkę, cukier, drożdże, odrobinę soli oraz mleko w proszku. Całość podlewamy mniej więcej połową przygotowanej wcześniej zimnej wody i wstępnie mieszamy szpatułką. Ciasto zaczynamy wyrabiać mikserem na wolnych obrotach, stopniowo dodając resztę wody. Pełną listę składników znajdziecie jak zawsze w linku w opisie. Kiedy składniki się połączą, dodajemy do ciasta miękkie masło i wyrabiamy przez kilka minut. Następnie wykładamy ciasto na podsypany mąką blat i wyrabiamy je tak długo, aż przestanie kleić się do rąk i blatu oraz stanie się elastyczne. Przygotowane w ten sposób ciasto będzie się świetnie nadawać do kształtowania bułeczek. W następnym filmie będziemy robić mini tarty śniadaniowe ze szpinakiem, ale do ich przygotowania wykorzystamy gotowe ciasto filo. Już teraz serdecznie zapraszam! Kiedy ciasto jest gotowe, przekładamy je do naoliwionej miski i kilka razy obracamy, żeby pokryć powierzchnię oliwą. Dzięki temu ciasto nie wyschnie podczas wyrastania. Ciasto odstawiamy pod przykryciem na około 2 godziny lub do momentu, kiedy podwoi swoją objętość.
W czasie, kiedy ciasto wyrasta, możemy wrócić do orzechów, które musimy drobno zmielić. Najszybciej będzie zrobić to oczywiście blenderem, ale cierpliwe osoby, do których ja się nie zaliczam, poradzą sobie zwykłym nożem kuchennym. Gotowe orzechy odkładamy i czekamy na ciasto. Po około 2 godzinach nasze ciasto powinno wyglądać mniej więcej tak. Z wyrośniętego ciasta wybijamy powietrze i przekładamy je na podsypany mąką blat. Rozgniatamy ciasto w taki sposób, żeby pozbyć się reszty pęcherzyków powietrza. Następnie wałkujemy ciasto do momentu, aż uzyskamy płat o wielkości około 30 na 50 cm. Starajmy się przy tym uzyskać jak najrówniejsze krawędzie. Po uzyskaniu pożądanego kształtu smarujemy ciasto cienką warstwą Nutelli. Ważne jest, żeby z nią nie przesadzić. Jeśli nałożymy jej zbyt wiele, późniejsze zaplatanie bułeczek będzie bardzo trudne i ekstremalnie brudzące. Kiedy ciasto jest już pokryte nutellą, możemy je posypać zmielonymi wcześniej orzechami laskowymi. Nadadzą naszym bułeczkom fajnej chrupkości. Dochodzimy do części przepisu wymagającej pewnej dozy cierpliwości. Ciasto składamy dwukrotnie. Najpierw około 1/3 ciasta zakładamy do środka. Robimy to powoli, delikatnie naciągając ciasto, jeśli jest taka potrzeba. Wyrównujemy boki ciasta i tak samo zakładamy pozostałą część z widoczną nutellą. Na końcu delikatnie zamykamy łączenia, żeby uniknąć wycieku nutelli w tych miejscach. Uzyskany płat delikatnie wałkujemy, żeby scalić ze sobą warstwy i ponownie wyrównujemy boki. Tak przygotowane ciasto dzielimy na 12 równych pasków. Ja to robię tak, że dzielę je na pół, następnie w ćwiartki, a te jeszcze na 3 części. W równym dzieleniu możemy wspomóc się oczywiście linijką. Każdy tak powstały pasek nacinamy dwukrotnie ostrym nożem na prawie całej długości, pozostawiając około 1,5 cm z jednej strony. Będzie to miejsce łączenia. Postarajmy się również, żeby nacięcia stworzyły w miarę równe paski. Tak nacięte ciasto zaplatamy w prosty warkocz. Osoby z dziećmi będą doskonale wiedzieć, jak to zrobić. Ja musiałem trochę potrenować. Kiedy warkocz jest zapleciony, łączymy ze sobą nacięte pasy, a następnie delikatnie zawijamy całość wokół palca i łączymy ze sobą końce.
Tak przygotowane bułeczki układamy w blaszce do babeczek i odstawiamy pod przykryciem na godzinę do momentu, kiedy podwoją swoją objętość. Po upływie tego czasu pozostaną nam już tylko dwa kroki. Pierwszym jest posmarowanie każdej bułeczki mlekiem. Dzięki temu pięknie się zarumienią w trakcie pieczenia. Drugim jest posypanie ich wierzchu siekanymi orzechami. Tak przygotowane bułki trafiają do piekarnika rozgrzanego do 180 stopni Celsjusza z termoobiegiem lub 200 w funkcji góra-dół na około 16-18 minut do momentu, kiedy góra bułeczek pięknie się zarumieni. Gotowe bułki odstawiamy na 5 minut w blaszce, po czym przekładamy je na kratkę do całkowitego wystudzenia. Gotowe, można się częstować.
Próbujemy. Bułeczki są słodkie, puszyste i przyjemnie czekoladowe. Dobrze prezentują się nie tylko z zewnątrz, popatrzcie, jak fajnie wyglądają w środku. Nie ma chyba co więcej się zachwycać, po prostu przekonajcie się sami. Dajcie znać, czy przepis Wam się spodobał. Napiszcie, jak Wy szykujecie słodkie bułeczki. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!